Nie wiem, czy Was to pocieszy, czy też nie, ale w Paragwaju coraz więcej mamy samochodów elektrycznych i coraz więcej takich ładowarek elektrycznych przy Bigi. Bigi to jest taka siecióweczka najbardziej popularna w Paragwaju jak Żabka. No i zobaczcie, takich ładowarek w stolicy i wszystkich okolicznych miejscowościach w departamencie centralnym, czyli mówię Fernando de la Mora na przykładu, San Lorenzo, to jak najbardziej też takie ładowarki znajdziecie, więc jeżeli na promieniu chcecie się poruszać w Paragwaju sprzętem elektrycznym, a coraz więcej tych sprzętów elektrycznych z Chin, inne marki zupełnie tutaj jeżdżą, inne samochody niż w Europie, no to taka jest właśnie tu rzeczywistość. I jeszcze dodatkowo zobaczcie tam dalej. Ktoś mieszka. Więc taki świat dysproporcji. Co o tym myślisz? A ja idę dalej trenować. I jeszcze taka ciekawostka. W Paragwaju jak będziecie, zawsze pytają, czy bierzesz z gazem, czy nie. Dla nich jest to dziwne, że pijesz na przykład wodę z gazem. Con gas? Zawsze się pytają, <laughs> czy biorę z gazem. To jest beka. Trzymajcie się i lecimy na trening z gazem. Chociaż nie wskazane podczas treningu, ale czasem lubię dla orzeźwienia. Pozdro.